W imieniu księdza Jana Kaczkowskiego, założyciela Puckiego Hospicjum, ale też dołączają się do tych życzeń zarówno cały zespół Puckiego Hospicjum, jak i nasi podopieczni. Serdecznie Państwu dziękuję za, za to, co tu się wydarzyło, za to niezwykłe wydarzenie.
W życiu by mi nie przyszło do głowy, że będę tu dziś, w tym miejscu, będę licytował swoją książkę.
Czy wszyscy są gotowi? Gotowi?
dziewięć tysięcy dycha! dwadzieścia jeden tysięcy!
Bo tu się kwoty już robią, proszę Państwa.
dwadzieścia pięć i pół tysiąca złotych po raz trzeci!
Hip, hip! Hip, hip! No i to myślę, że to będzie piękny finał tego wieczoru. E, kolacja charytatywna dla Hospicjum Gdyni w, w Pucku. Bardzo dziękujemy za przybycie. Dziękuję w swoim imieniu, w imieniu całej ekipy Diety od Brokuła, w imieniu restauracji Unicorn i wszystkich naszych dzisiejszych szefów, szefów kuchni. Całej